Adam Żukiewicz, Fontanna czasu. Idę drogą, której kolejny raz zagłębiam się w myślach, zastanawiam się, co decyduje o jutrzejszym dniu. Sam już nie wiem, czy zbłądziłem. To, co minęło, nie oznacza, że to jest koniec. Co buduje nasze sny i marzenia? Czym jest wiatr i nadzieja? Wobec świata, który nas otacza, tyle wokół nas obojętności. Powiedz, czy zostaniesz obok mnie w fontannie czasu. Zobaczmy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Czym jest dzisiaj lojalność, miłość i oddanie serca wobec dzisiejszego życia? Chcę iść za szczęściem, lecz nie wiem, czy nadążę fontan.